Big Brother. Magda Wójcik jest biseksualna. W programie wyszło na jaw, ile miała partnerek. Dzisiaj wyszła informacja na temat Magdy Wójcik. Jest biseksualna. Mieszkańcy domu Wielkiego Brata mają tydzień wywiadowczy. Podzieleni są na dwie drużyny: Łukasz, Madzia, Bartek oraz Radek, Olech i Igor. W dwóch grupach są jednak dwaj szpiedzy, którzy utrudniają wykonanie zadania. W dzisiejszym zadaniu odkryliśmy tajemnicę mieszkańców z drużyn, które przegrały zadanie. Na głos podczas dzisiejszego streamu zostało przeczytane, że Magda Wójcik jest osobą biseksualną i miała dwie partnerki łóżkowe. Jesteście zaskoczeni? Sądząc po jej zdjęciach na Instagramie, można się było tego spodziewać.